Kiedy mam do powiedzenia coś, to gadam coś. Jak nie mam, to spierdalam i się ludziom nie wpierdalam w głos. Nieciekawy oddech i poglądy masz, to ja cóż, niektórym trzeba tu wyrobić zakaz otwierania ust.
Niektórzy tu nie wiedzą, kiedy przestać sypać ściemą. Inni tu nie wiedzą, kiedy przestać sypać chemią. Latają z otwartą gębą, lecz do powiedzenia zero. Floku, wiem, że masz coś do powiedzenia tym pozerom.
A jak? Bo nie jeden cwaniak dużo gadał, potem stał niczym pała wokół zwała, on się zalał, potem wciąż napierdala. Kim nie jestem, kim byłem, znasz Rosik to u cipę chciał bujać się na klipie.
Masa cip, nie policzę se na palcach ich, nie da się, to nieważne, weź nie przeraź się. Chociaż to jest straszne, wiem, gardzę fałszem i nie toleruję ściem. Zawsze nim jasność najdzie, wpierw światło gaśnie, poważnie.
Mam do powiedzenia coś, co już długo noszę w sobie. Pani Merkel, naprawdę nie jestem islamofobem, ale chyba parę osób ma coś najebane w głowie. Zapewne palce maczają w tym koncercie.